Właśnie będę szła się kąpać, więc nałożymy sobie maskę. I mam tutaj takie cztery bardzo ciekawe maski z uzdrowiska, które dostałam już jakiś czas temu. No i one są ciekawe, bo one są takie jakby dwuczęściowe, że jest taki zabieg, wiecie, o co chodzi. No i mam tak, to jest nocny zabieg odmładzający, intensywnie przeciwzmarszczkowy, maska całonocna z retinolem, olejem z róży i ciekłymi kryształami. I tu jest naparowy aktywator przygotowujący, nie mam pojęcia w ogóle, jak to się będzie robiło. Maska eksfoliacji dla nieskazitelnej cery, zabieg upiększający Instant Beauty i zabieg Baby Face intensywnie nawadniający. I myślę, że aktualnie dla mojej skóry zabieg intensywnie nawadniający, czyli ten, to będzie to. I to jest zabieg Baby Face intensywnie nawadniający, maska hialuronowa z peptydami, więc brzmi jak marzenie. Naparowy aktywator przygotowujący z kwasami AHA i promotorami przenikania. Trochę się boję tego naparowego aktywatora przygotowującego z kwasami AHA, ale ja nie pamiętam, kiedy moja skóra ostatnio miała jakieś złuszczanie, bo retinol też odstawiłam, więc jakby come on. Na oczyszczoną skórę twarzy, szyi i dekoltu nanieś naparowy aktywator. Odczekaj dłuższą chwilę i nałóż maskę. Bez obaw, możesz teraz oddać się przyjemności oglądania filmu lub czytania książki. Maskę możesz zostawić na skórze nawet 2 godziny, potem delikatnie zdejmij tylko jej nadmiar i ciesz się swoją super nawilżoną skórą. Okej, dobra. Bo obawiałam się, że ten naparowy aktywator będzie trzeba mieszać z wodą i robić taką parówkę slash inhalację. Nie wiem, czy wiecie, o co chodzi. No i to jest maska hialuronowa z peptydami, formuła o długotrwałym odczuciu nawodnienia, cudownie przyjemna, otulająca, nasycona składnikami aktywnymi. Znajdziesz w niej m.in. silnie nawadniający kwas hialuronowy o 4 rozmiarach cząsteczek oraz kompleks trzech roślinnych humektantów, które są niczym pułapka na wodę i roślinne peptydy ujędrniające. Całość dopełniają uszczelniającą barierę naskórka składniki tłuszczowe, masło shea, sratatata. A jeśli chodzi o naparowy aktywator, doskonale przygotowuje skórę na lepsze przyjęcie składników aktywnych z maski, nawilża i potęguje efekt zabiegu oparty w 100% aktywnym naparze z nagietka, dzięki czemu wspomaga działanie antyoksydacyjne, łagodzące, nawilżające. Znajdziesz w nim które skutecznie delikatnie złuszczą naskórek, dzięki czemu pomaga składnikom. Ale to ja mam tego nie zmywać i na to nałożyć tą maskę? Pewno wam mówiłam kiedyś, mam jak coś umytą po prostu buźkę, że moim absolutnie ulubionym kanałem z podcastami kryminalnymi jest Stanowo. Jaśmin i jej kanał Stanowo. Co kto lubi, ale dla mnie no to jest po prostu the best. Ja uwielbiam i żaden inny kanał tak mnie nie porwał. No i wiecie, ja filmy od Jaśmin widziałam wszystkie już 1 000 596 razy.
I obejrzałabym je jeszcze raz, ale ja już je po prostu wszystkie znam na pamięć. Ale jest tam taka jeden z większych filmów, jedna z większych spraw, takich głośniejszych, czyli rodzina Turpin. Ten naparowy aktywator, pierwsze primo, nie śmierdzi, a czasami produkty z kwasami strasznie śmierdzą, przepraszam, tego się nie da inaczej nazwać. Ma bardzo lekką konsystencję i nie piecze, co jest ogromnym jego plusem, więc musi być taki delikatniutki. Sprawę tej rodziny Turpin oczywiście znam, no bo widziałam to u Jaśmin już kilka razy, ale wyświetliła mi się, słuchajcie, na TikToku jedna z tych córek Turpin, czyli jedna z tych dzieciaczków biednych, która już jest w tym momencie dorosłą osobą. Przejrzałam jej TikToka. Bardzo podoba mi się to, że ten jej TikTok, znaczy zaraz wyjaśnię, co mam na myśli, ale że tam są normalne, zwyczajne TikToki, że gdybym ja nie wiedziała, że ona jest z takiej rodziny po takich przejściach, to w życiu bym się nie domyśliła. Po prostu tam robi jakieś trendy, jakieś tańce, coś tam, coś tam i bardzo mnie to ucieszyło. No i to nie jest tak, że ja mam jakiś problem z tym, że ofiary takich rzeczy na przykład miałyby TikToka, czy jakieś konto, którego content opierałby się na przykład załóżmy wyłącznie na tym temacie. Nie miałabym z tym żadnego problemu. Natomiast widząc, że u niej to konto jest takie zwyczajne, to po prostu napawa mnie to nadzieją, że no nie wiem, że jest szczęśliwa, że jakoś może poszła dalej na tyle, na ile się da po czymś takim. Wiecie, o co chodzi. Okazało się, że jest z nią kilka takich mocnych, no takich telewizyjnych wywiadów typu z Diane Sawyer i tak dalej. I też ja o tym nie miałam pojęcia, więc sobie posłuchałam. I zainspirowało mnie to do tego, żeby kolejny raz posłuchać u Jaśmin o sprawie Turpinów, żeby chociażby dopasować sobie tą dziewczynę, jej twarz i to, co się z nią teraz dzieje, do całej tej historii. Więc słucham od nowa o sprawie Turpinów i ja polecam pod warunkiem, że takie rzeczy Was nie triggerują. I co mam na myśli, no to każdego powinno teoretycznie triggerować i wzbudzać negatywne emocje. Chodzi mi o to, że jeżeli ktoś ma zaburzenia lękowe albo jest z takiego domu, bądź ma takie przeżycia, no to nie dziargajcie się emocjonalnie oglądając takie rzeczy. Także sobie słucham, ale jeżeli chodzi o podcasty kryminalne, to Jaśmin, Jaśmin, jeszcze raz Jaśmin. I odczekam, oni tu nie piszą ile piszą, odczekaj dłuższą chwilę, więc ja odczekam jakieś 5 minut i nałożymy sobie to. A przez ten czas powiem Wam jeszcze, że teraz jak to nagrywam, to jest 28 grudnia i to jest dzień, w którym wypuszczana na wolność jest Gypsy Blanchard, Gypsy Rose. <clears throat> I pytałam Was na Instagramie, okazało się, że wielu z Was w ogóle nie wie, kto to jest. No więc bardzo mocno polecam serial. To jest taki mini serial, tam jest chyba z 10 odcinków takich godzinnych. The Act i to jest serial zrobiony dla Hulu, przez Hulu. Natomiast nagle się okazało, jak Wam to poleciłam, że tego się nie da nigdzie w Polsce obejrzeć. Ja to nie pamiętam na jakiej, bo ja to oglądałam zaraz jak to wyszło. Ja to oglądałam na jakiejś platformie streamingowej, takiej płatnej, typu, nie wiem, Netflix, HBO, Disney, cokolwiek. Bo absolutnie wszystkie mam je wykupione, bo ja jestem wielkim serialu i filmu maniakiem. Ale nagle się okazuje, że piszecie mi, że ej Hera, gdzie to oglądałaś, bo tego się nie da nigdzie obejrzeć i mam takie zajebiście, poleciłam coś, czego się nie da obejrzeć. No kombinujcie, no. Nie wiem, co mam Wam powiedzieć, bo nie jest to dostępne na żadnej płatnej platformie. Może CDA, I don't know. I naprawdę warto to obejrzeć. Znów, jeżeli może Was to mocno striggerować, to nie ma sensu, ale jest to historia na faktach i to jest przerażające, jak bardzo ona jest na faktach. Historia, i tutaj będą spoilery, więc możecie sobie tam półtorej minuty do przodu przewinąć. Historia mamy z córką. W Stanach Zjednoczonych się to wszystko dzieje i to się działo bardzo niedawno temu. To się działo przed chwilą tak naprawdę, bo Gypsy skazana została w 2015 roku. Nie chciałabym Was skłamać jakoś tak. <clears throat> Gypsy, czyli ta córka. No i okazuje się, że ta mama miała chorobę, zaburzenie, czyli takie udawanie choroby, krótko mówiąc. No i okazuje się, że Gypsy oraz całe otoczenie od urodzenia myśleli, że Gypsy jest bardzo chora. Mówimy tutaj o białaczce, nowotworach, o jakimś schorzeniu, które sprawia, że ona w ogóle nie może chodzić, musi się poruszać na wózku inwalidzkim, śmiertelne uczulenie, alergia na cukier. Była karmiona taką tubą prosto do brzuszka, bo ona nie może przełykać, usunięto jej ślinianki, usunięto jej wszystkie zęby. I wszystkie te zabiegi, operacje wykonali lekarze w Stanach Zjednoczonych. I to nie mówimy o jakichś takich lekarzach, wiecie, nielegalnie pod stołem. Nie, normalnie w szpitalu, normalnie. Bo ta pani tak świetnie potrafiła manipulować, natomiast uważam, że to pokazuje wszystkie te sprawy tego typu, a to szczególnie pokazuje tak gigantyczną lukę w systemie. Hej, robicie to chujowo! Ludzie są krzywdzeni, może zacznijcie wykonywać swoją pracę prawidłowo. Bo to jest absurd, to jest absurd. Ona myślała, że jest tam chyba o 5 lat młodsza niż jest i <clears throat> to wszystko kręciło się po to, że po prostu jej matka żyła sobie z benefitów, z pieniędzy na tą dziewczynkę, z tą dziewczynką nieświadomą niczego. Tam chyba dom dostały, wiecie, jakieś dotacje, to tego, tamto. Natomiast, no wiecie, <clears throat> dziecko zaczęło, w ogóle dziecko odizolowane od wszystkiego. Bardzo niezdrowa relacja. Ta dziewczyna generalnie była więźniem. <clears throat> Bardzo zmanipulowana, bardzo wyprany mózg. No ta dziewczyna na przykład wiedziała, że ona może chodzić, Ale to był temat tabu z jej mamą, że jak będziesz chodzić, to będzie jeszcze gorzej, nie wydurniaj się, nie pyskuj. I czytałam bardzo wiele opinii i komentarzy, że co, no to jak mogła chodzić, to się nie domyśliła. Przepraszam, świadczy o głupocie według mnie to, gdy my z naszego poziomu zaczynamy oceniać taką osobę. My nie wiemy, jak to jest być wychowywanym i wzrastać w taki sposób. Czy gdybyśmy poznali osobę, bądź usłyszeli o osobie, która od narodzin do 18 roku życia była trzymana w piwnicy i nie miała kontaktu z niczym, z telewizją, z radiem, tylko tam, nie wiem, mama i tata czasem przychodzili i dlatego ona umie mówić. To też byśmy się dziwili, że co? Ona się nie domyśliła? Ona nie pomyślała o ucieczce? Jakby to jest brak empatii, brak inteligencji, ogólnie brak inteligencji emocjonalnej, jakiś taki brak wyobraźni. Więc jakiekolwiek oskarżanie tej dziewczynki, dziewczyny, nie, że nie, no to musi być jakiś wkręt, bo jak to, co, ona sobie nie zdawała sprawy z tego, że jest zdrowa, no to jest strasznie raniące. No i nie będę wam opowiadać, jak ta historia się zakończyła. Albo dobra, powiem wam. Matka została przez chłopaka, duży cudzysłów, tej dziewczynki. W jaki sposób doszło do tego, że ona miała chłopaka, co tu się wydarzyło, no to musicie obejrzeć serial, żeby wiedzieć, bo ja wam tu nie będę wszystkiego opowiadać, bo nie chcę wam też psuć oglądania. Natomiast no jakby to on ją zabił, ale to ona go o to poprosiła, więc poszła do więzienia na chyba 10 lat i wychodzi, zdaje się, po 8 za po prostu dobre sprawowanie. No ta dziewczyna na wielu wywiadach zakładu opowiada, że ona jest przeszczęśliwa, że ona tam jest, dlatego że ona jest tam wolna. Ona, wow, może w ogóle się uczyć, chodzić do szkoły, mieć pracę, super. I nie musi być karmiona przez tubę, jest zajebiście. Nikt jej nie usuwa zębów. Może dlatego, że już ich nie ma, bo już zostały usunięte. I bardzo wiele po obejrzeniu tego serialu, kiedy czytałam sobie wypowiedzi różnych osób, widziałam bardzo wiele głosów, nie musiała jej zabijać. Wystarczyło zgłosić się tu i tu, powiedzieć tu i tu. I ja się zgadzam z tym, nie musiała jej zabijać. To nie jest rozwiązanie. I oczywiście lepiej by było, gdyby tego nie zrobiła. No come on, wiadomo, że nie popieram takich rzeczy. Ale musimy wziąć pod uwagę, że ona wzrastała i dojrzewała w takim środowisku, tak odseparowana od wszystkiego, że ta dziewczyna w wieku tam 18 lat myślała naprawdę, że jakiś tam facet, którego poznała na konwencie komiksów czy czegoś, to jest rycerz na białym koniu i będą żyć jak w bajce. W sensie nie wiedziała, jak wygląda świat, nie wzrastała jak socjalnie, społecznie. Ja nie wiem, na jakim poziomie ona była, może dwulatka. I trzeba brać to pod uwagę, że taka osoba nie ma pojęcia, że hej, takie są twoje prawa. Masz ukończone 18 lat, takie są twoje prawa, możesz zgłosić się tu i tu. Bardzo często nie rozumiemy tego, że ofiary przemocy przeróżnej, w przeróżnych konfiguracjach No, że to nie jest takie proste, jak nam się wydaje. Tak samo jak często słyszymy, no jak to bił ją, nie odeszła od męża, no jak to ojciec gwałcił, nie uciekła z domu. Kompletnie nie zdajemy sobie sprawy i mam wrażenie, że nawet nie chce się tym osobom pomyśleć, chociażby wysilić, żeby się jakoś wczuć, zastanowić, tylko od razu z góry oceniamy, nie no, ja jej miejscu to bym zrobił to i to. No okej, tylko że ty nie byłeś bity, molestowany, nie wiem, trzymany w piwnicy i nikt ci nie usuwał zębów, jakby... A! W każdym razie ona dzisiaj wychodzi na wolność. Mam nadzieję, że ktoś ją stamtąd odbierze. Z tego co wiem, to ma świetny kontakt z swoim tatą, ze swoją macochą. Z tego co wiem, to wyszła za mąż. Także mam nadzieję, że będzie żyła długim, bardzo szczęśliwym życiem. I bardzo polecam ten serial. I co jeszcze chcę Wam powiedzieć? Jeszcze chcę Wam powiedzieć, że mam nadzieję, że ona po wyjściu udzieli tylu wywiadów, albo napisze tyle książek, nie wiem, cokolwiek. I dostanie za to tyle pieniędzy, żeby mogła sobie żyć jak pączek w maśle i że już nigdy nic złego jej nie spotka. Bo to, co ta dziewuszka wycierpiała i to, co ją spotkało, to jest straszne. W ogóle to jest straszne, że kurde, nie mamy żadnego wpływu na to, w jakiej rodzinie przychodzimy na świat. Kim jest nasza mama, kim jest nasz tata, kim jest po prostu nasza rodzina, w jakim środowisku się rodzimy. Nie mamy na to żadnego wpływu i kiedy słyszę, przepraszam, teraz będę niemiła i niegrzeczna, jak takie bananowe dzieci, którym niczego w życiu nie brakowało, niczego. Zarówno materialnie i finansowo, jak i jeżeli chodzi o miłość, wsparcie i zrozumienie cudownych rodziców. Super. Jeżeli ktoś jest z takiej rodziny i ma to szczęście, super. Ja się zajebiście cieszę, że niczego ci w życiu nie brakowało, bo ja naprawdę życzę ludziom dobrze i cieszę się z tego, że komuś jest dobrze. Ale szlag mnie trafia, jak taka osoba przychodzi i zaczyna się kurwa odzywać w ogóle na tematy, na które nie powinna. I słyszę, że mówi, wszyscy mają w życiu równe szanse, wszystko zależy od ciebie, wszyscy mają równe szanse. Gówno prawda. Nasze szanse są zależne od tego, w jakiej części świata geograficznej się urodzimy, z jakimi predyspozycjami genetycznymi bądź chorobami się, albo ich brakiem, daj panie, się urodzimy. Od tego, w jakiej rodzinie się urodzimy, jeśli chodzi o finanse, ale nie tylko, jeśli chodzi o środowisko, w jakim środowisku, z jakimi rodzicami. I to jest gówno prawda i strasznie mnie to denerwuje, kiedy słyszę właśnie, że takie osoby, którym niczego w życiu nie brakowało, mówią, że nie no, wszyscy mają równe szanse, o, jest bezdomnym, jest alkoholikiem, no cóż, to jego wybory i drogi życiowe. Ja na jego miejscu to bym tak nie skończył. Ja to skończyłam studia i mam swoje mieszkanie i w ogóle, fajnie, skończyłaś studia, bo rodzice ci to umożliwili.
I mieszkanie też rodzice ci kupili. I nie zrozumcie mnie źle, ja nie mam z tym żadnego problemu. Ja uważam, że jeżeli jesteście urodzeni, może inaczej, wszystko, co możecie dostać od swoich rodziców, czy to są finanse, czy to są znajomości, czy to jest jakieś dziedziczenie, whatever, bierzcie pełnymi garściami. Tylko wiadomo, jakby, no nie wykorzystujcie tego, tak, w takim negatywnym kontekście, szanujcie, dziękujcie, bądźcie wdzięczni. Nie bierzcie tego jako coś oczywistego, tak, no bądźcie dobrymi ludźmi. Natomiast nie ma w tym nic złego. Ojciec z matką chcą ci kupić mieszkanie, jak jedziesz na studia do innego miasta, bier z pocałowaniem ręki. Tylko szanuj to, doceniaj, ale bier z pocałowaniem ręki. Zajebiście! Korzystajcie z możliwości, które dało wam życie. Kurwa, korzystajcie, nie obracajcie się za siebie. Ale nie idźcie potem i nie mówcie, że nie, no tutaj tak, no to <laughs> nie masz własnego mieszkania w wieku 5,5 roku, bo naprawdę czasami ja niechcący wpadłam trochę w takie towarzystwo w swoim życiu i po prostu głowa mi pękała, nie? I to, jacy ludzie nas urodzą, od tego jest tak wiele zależnych, że jak słyszę o tym, że wszyscy mają równe szanse, to jest dla mnie taki trigger, że wzrasta we mnie agresja do tej osoby. Naprawdę. Wzrasta we mnie agresja. Oczywiście, jak się urodzisz z zajebistym startem, <clears throat> to możesz to spieprzyć. Pewnie, jasne. Jak się urodzisz z bardzo fatalnym startem, to możesz zajść wysoko. Swoją ciężką pracą, determinacją. Jasne. Jasne, znam osoby i stąd, i stąd. Ale to nie zmienia faktu, że my nie mamy równych szans. I ta dziewczyna, czyli Gypsy, nie miała równych szans z nikim. Także tak, dobra. Nałożyłam maskę, w ogóle mega dużo mi jej tutaj jeszcze zostało, a nie pożałowałam. I idę się kąpać, potrzymam ją na twarzy tak długo, jak tylko będę mogła. Czuję gigantyczne nawilżenie i ukojenie. Ta maska to jest jakiś sztos. Zobaczę, jak będzie wyglądała skóra po zmyciu.
Będę się kładła spać właśnie po dniu spędzonym przy kominku. Czuję się mega wypoczęta i mam tu pieska, który na mnie patrzy, ale widzę, że bardzo jej się nie chce wstać, żeby przyjść się przytulić, więc nie będę jej, wiecie, zapuszczać spokoju. Kocham kominek. Kocham. I moja skóra dramat. Znaczy jest lepiej, ale nadal jest źle. Ta okolica wokół oczu po prostu... I wokół ust. I wzięłam, słuchajcie, na wyjazd, bo teraz śpię tutaj drugą noc. Pierwszy lepszy produkt do ust, po prostu z paczki PR-owej na zasadzie, o, przetestuję sobie, no nie? I jest to maseczka z Eveline, Coco Glamour. Widziałam, że ta seria jest już w Rossmannie. Maseczka do ust intensywnie regenerująca na noc. Jest czekoladowa. Ale to nie jest taki męczący zapach czekolady, bo ja ogólnie nie lubię zapachu czekolady w produktach. Jak się ich trochę poużywa, to ten zapach robi się po prostu tak męczący, że... I nałożyłam ją już wczoraj. Nie wyostrzy się, musiałabym się ruszyć. Zużycie jest minimalne, nałożyłam grubszą warstwę na noc. I nie dość, że jak się rano obudziłam, to ona jeszcze była, to wygoiła mi przez noc całą tą okolicę dookoła. A miałam tu na górze dosłownie strupy. Dosłownie zrobiły mi się strupy, mimo ciągłego nawilżania. Też sporo godzin spędziłam w aucie. Tam klima, w sensie no klima, ogrzewanie, no nie?
Ale to zawsze bardzo źle działa na moją skórę, usta i tak dalej. Nie wiem, ile ta maseczka kosztuje, jakieś grosze, ale <laughs> ona jest tak niesamowicie gęsta i odżywcza, taka bogata i robi giga robotę. Jest delikatnie brązowa, więc jak wyjedziecie dookoła, no to widać ją trochę. Oglądałam wczoraj część i dzisiaj część takiego filmu Zapach kobiety i to jest klasyk. Jak nie widzieliście, to obejrzyjcie. I jak nie macie pomysłu na wieczorny film, to już macie. Bardzo polecam. Główna rola Al Pacino, jeden z moich ulubionych aktorów, po prostu jest niesamowity w tym filmie. No i ja ten film oglądałam jak byłam mała. I wydawało mi się, że pamiętam ten film, ale okazało się, że nie pamiętam tego filmu. I po prostu jest przepiękny. Jest przepiękny. I jeszcze chcę Wam pokazać bardzo pielęgnacyjnie w tych vlogach, ale słuchajcie, no ja mam skórę w takim stanie, że testowaliśmy razem, czy na Reelsie? Gdzieś testowałam z Wami ten krem z Samarita. I on jest cholera dziwny, ale w pozytywnym kontekście. On ma taką konsystencję, tak, wygląda jak krem i sprawia wrażenie, jakby miał być po prostu kremem. Jak zaczynacie aplikować go na skórę, to jest jak takie masełko, jest strasznie tłusty i może Wam się wtedy wydawać, mi się tak wydawało, że okej, to on będzie mega tłusty przy aplikacji na skórę, a on jakby, nie wiem, jakoś tak się wchłania, że jest po prostu jak taki krem, którego ja mogłam spokojnie użyć na dzień czy pod makijaż. Bardzo dziwny produkt pod tym względem, ale w pozytywnym kontekście. Także nie testowałam go chyba jeszcze pod make-upem. Zobaczę, w jakim stanie jutro będzie moja skóra. Jeśli się nada moja skóra i pozwoli mi na to, to przetestuję ją jutro pod make-up i zrobię jutro make-up. No i jutro Wielkanoc, czyli Sylwester. Oczywiście żartuję z tą Wielką Nocą, bo tak jak nie lubię świąt i zawsze czekam tylko, żeby się skończyły. Tak, nienawidzę Sylwestra i Nowego Roku. I wiem, że spędzę ten czas tutaj bardzo miło, ale nienawidzę presji ogólnie społecznej, na imprezowanie, na to, że to musi być coś wow, na po prostu przechlanie takiej ilości alkoholu. Jak to się nie napijesz? I mimo tego, że już, no co, to będzie chyba drugi Sylwester albo trzeci Sylwester bez... Nie, to będzie drugi, bo Kimi odeszła w Po walentynkach, po moich urodzinach. Szlag mnie trafia do tej pory dokładnie tak samo, jak słyszę dźwięk fajerwerek. Słuchajcie, jak słyszę fajerwerkę, to budzi to we mnie taką agresję, szczególnie kiedy to się dzieje dookoła Sylwestra. Nie usprawiedliwiam strzelania w Sylwestra, jakby wiecie, jakie mam do tego podejście. No ale jak jakiś <clears throat> strzela w środku miasta, tydzień przed Sylwestrem, tydzień po Sylwestrze, bo we Wrocławiu to tak wygląda, że to strzelanie jest dookoła Sylwestra też. Także dajcie znać w komentarzach, jeśli macie zwierzaki, jak wasze zwierzaki. Good night.